Witejcie, moji roztōmili. Jak to ôglōndŏcie i słyszycie mie, to znaczy już mōmy nowy rok. Bo jŏ to co prŏwda pŏra godzin do przodku nagrywōm, ale prymiera je przewidzianŏ na piyrszŏ godzina nowego roku. Potym to bez cołki nowy rok możecie sie ôdtwarzać, ôglōndać. Bo chcã wōm powinszować. Powinszować, coby tyn nowy 2021 rok bōł bez pandymii. Abo coby sie przinojmnij skōńczyła. Je take światełko w tunelu, że to możno sie w tym roku, bo to już je 2021, skōńczy. Choć powiym wōm, że mie bardzij przerażŏ ta pandymia strachu, jak ta zaraza koronawirusa. Wiym, że kożdŏ choroba je ciynżkŏ, a ta dopadŏ i młodych, co prawda mynij, ale starzikōw takich jak jŏ abo ôdy mie, no to aż do Pōnbōczka wyprowadzōm. Nikōmu niy życzã, coby trefiōł na tego wirusa. Raczyj wszyskim życzã, coby niy trefili. No i jak niy bydã namawioł nikogo dzisiej, co majōm robić, jak majōm robić, majōm dbać ô siebie. Kożdy musi dbać ô sia i mieć swōj rozum, według swojego rozumu postympować. Kożdy z nŏs niych sie uzbroi w ta dobrŏ chyńć, coby w 2021 roku niy mieli my takigo jak tyn, co minōł, ino było lepij, żeby wreszcie przestali nŏs cyganić, tak jak nŏs cołki rok cyganili te wszyske machery, magole, kere na nieszczyńściu, jake spotkoł cołki welt, zarobili sroge pijōndze i chcōm jeszcze srogsze zarobić. No, powiedzmy se, że tukej trzeba pedzieć, że naukowcy, kerzy nad szczepiōnkōm pracowali, zrobili dużo roboty. Mōm nadzieja, że ta robota je tak richtig na zicher, choć ciynżko pedzieć, bo jak to sie gŏdŏ, wszysko sie pokŏże w praniu, ale jŏ tam wierzã bardzij naukowcōm niż politykōm. Bo te polityki to dzisiej gŏdajōm tak, jutro siak, pojutrze jeszcze inakszyj. I tak richtig niy wiadōmo, co je. Bez to jŏ tak po internecie łażã i suchōm roztōmajtych i tych, co straszōm jakimiś szczepiōnkami zmyńszajōncymi populacyjõ, jak i takich, co gŏdajōm wręcz ôdwrotnie, że niy ma żŏdnego ryzyka, że je ino wszysko dobre w tych szpricach.
I życza, żeby to było wszyskim, żeby to wyszło na dobre. No a poza tym ôbejrzyjcie sie w internecie, treficie na ta śpiywka, co teroz słyszycie. Słowa tyj śpiywki napisoł Olek, Aleksander Lubina, no tak sie powinno ô nim gŏdać. Śpiywŏ to moja koleżanka, kamratka takŏ fajnŏ, Jola Goik. A słowa tyj pieśniczki to je miōd na moje zbolałe ego i na to, żeby my, Ślōnzŏki, sie richtig czuli dumni z tego, kim my sōm, kim sie czujymy, jak nōm sie powodzi. I myślã, że wszyskim wōm sie bydzie darzyło w tym nowym roku lepij niż łōńskigo, że bydziecie sie mieli dobrze, czego wōm życzã z cołkigo serca. I życzã tego tyż niy Ślōnzŏkōm, życzã to tyż tym, kerzy sie czujōm Polŏkami, Niymcami, Ukraińcami, Białorusinami, Litwinami czy kimś inkszym. Ale pamiyntejcie, w prziszłym roku, znaczy w tym roku, co jŏ gŏdōm jeszcze, że ja w zeszłym roku, w tym roku mōmy spis powszechny i w tym spisie powszechnym kożdy Ślōnzŏk może zadeklarować narodowość ślōnskõ. Chyba tyż pōdzie zadeklarować podwōjnie, na przykład Ślōnzŏk Niymiec, Ślōnzŏk Czech, Ślōnzŏk Polak. Ale pamiyntejcie, wszyscy, kerzy umicie gŏdać, to deklarujcie, że gŏdŏcie, bo to je nojważniyjsze. No to by było na tyle. Z Pōnbōczkiym. Do juzaś.